W 24. kolejce drugiej ligi obrodziło w niespodzianki. Nie brakowało również pięknych goli, a pewnie kilka akcji spodoba się też tym, którzy lubią filmiki z cyklu Piłkarskie Jaja. Hitem tej kolejki było starcie Stali Rzeszów z Widzewem Łódź. Jeśli chodzi o inne drużyny z ligowej czołówki, GKS Katowice wybrał się po punkty do Częstochowy. Górnik Łęczna grał u siebie ze Stalą Stalowa Wola. Ciekawie też w Elblągu, gdzie Olimpia podejmowała Resovię. Zaczynamy od stadionu we Wronkach, gdzie rezerwy Lecha grały drugi raz w ciągu kilku dni, tym razem z Pogonią Siedlce. Skład mocno zmieniony w stosunku do meczu z Garbarnią, no ale wynik otworzył jeden z nielicznych, którzy miejsce w jedenastce utrzymali, Oleksandr Jacenko po kwadransie gry na 1-0. Szybko odpowiada Pogoń. Na zegarze 23 minuta, Dominik Sadzawicki z prawej strony, jego dośrodkowanie przeciął niefortunnie Tomasz Dejewski i w takich okolicznościach zrobiło się 1-1. Taki wynik do przerwy, a w drugiej części działo się nieco mniej. Tu atak Pogoni, gdy Repka obsłużył podaniem Firleja, powinno być 1-2, ale świetnie interweniował Szymański. Reakcja Lecha? W 77 minucie przed polem karnym piłkę otrzymał Bartosz Bartkowiak, technicznie uderzył i nie miał tutaj nic do powiedzenia Smyłek. Ponowne prowadzenie Lecha po golu dwudziestolatka. Dużą rolę odegrał tutaj również Tomasz Kaczmarek. Gospodarze blisko zwycięstwa, ale popatrzmy jeszcze na ten rzut rożny z końcówki. Iwan Oczenasz głową, ale tylko w poprzeczkę. Lech wygrywa z Pogonią i przedłuża swoją serię ligowych meczów bez porażki do 10. Elana Toruń po klęsce w meczu ze Stalą Rzeszów teraz rehabilitacji szukała w Legionowie. No ale zwycięstwo w Polkowicach zbudowało gospodarzy. Ten mecz nie zaczął się jednak dla nich dobrze, bo już w 7 minucie Filip Kozłowski dał Elanie prowadzenie. Czwarte trafienie w sezonie Kozłowskiego, na które Legionovia chciała szybko odpowiedzieć. Najbliżej szczęścia było w 12 minucie, gdy piłka trafiła w poprzeczkę. To już fragmenty drugiej połowy. W 54 minucie kolejny atak Legionovii, tym razem zakończony faulem w szesnastce. Rzut karny dla gospodarzy. Patryk Koziara w roli egzekutora, z której skutecznie się wywiązał. Pokonany młodziutki Kuchnicki i mamy remis. Pierwsze starcie tych ekip w obecnym sezonie zakończyło się zwycięstwem Elany aż 4-1 i tutaj też szybko podopieczni Bogusława Pietrzaka pokazali, że remisem się nie zadowolą. 5 minut po straconym golu Bartosz Machaj płaskim strzałem na 2-1. Wbrew temu, co można by wywnioskować z tabeli, ten mecz dla Elany wcale nie był łatwy, a końcówka to głównie ataki gospodarzy. W czasie doliczonym instynktownie nogą broni Kuchnicki, ale to jeszcze nie koniec emocji. Kolejny atak Legionovii, uderza Zaklika, ale szczęście jest przy Elanie. 3 punkty jadą do Torunia, a Legionovia przegrywa 16. mecz w sezonie. Ciekawie zapowiadało się spotkanie w Łęcznej. Górnik w poszukiwaniu pierwszych na wiosnę punktów. Stal Stalowa Wola zbudowana punktem wyszarpanym w końcówce meczu z Olimpią. Blisko otwarcia wyniku po tym strzale Stromeckiego z drugiej minuty. Odważny początek Górnika, a w 21 minucie odpowiedziała Stal. Płasko Sobotka, piłki nie przeciął żaden zawodnik Stali, ale zrobił to Bartłomiej Kalinkowski, który w stylu Dejewskiego z meczu Lecha z Pogonią pakuje piłkę do własnej bramki. Trudny czas Kalinkowskiego, który własnego bramkarza pokonał też w meczu z Widzewem, a przed kilkoma dniami w starciu z Gieksą wyleciał przedwcześnie z boiska.
Tutaj na jego szczęście Górnik szybko zareagował i 10 minut później po faulu na Golińskim sędzia wskazał na 11 metr. Paweł Wojciechowski w poszukiwaniu swojego 13. gola w sezonie nie pomylił się i zrobiło się remisowo. Długo utrzymywał się wynik 1-1, a dalsze emocje mieliśmy dopiero w końcówce. Rzut rożny dla Górnika, po którym niecelnie uderzał Baranowski, a to druga minuta czasu doliczonego. Centruje Witasik, zgranie piłki głową do Kacpra Śpiewaka, no i kibice Stali mogą mówić o swoistym déjà vu, bo Śpiewak znów golem w ostatnich sekundach ratuje punkty dla Stali. Szalona radość gości, no i poważne problemy w Łęcznej, bo Górnik przegrywa czwarty mecz z rzędu. Przed nami teraz hit kolejki, czyli starcie Stali Rzeszów z Widzewem Łódź. Ci pierwsi nakręceni wysokim zwycięstwem, drudzy z kolei żądni rewanżu po tym, co przydarzyło się w starciu ze Skrą. Pierwszy szczęścia spróbował Rejman, a to odpowiedź Widzewa. Możdżeń miękko na głowę Tarzyny, strzał nad poprzeczką. Pod drugą bramką pierwszy groźny i celny strzał. Po uderzeniu Michalika zmuszony do wysiłku Pawłowski. W Rzeszowie do przerwy bez goli, natomiast w końcówce intensywniej atakowali goście. Tutaj Możdżeń z rzutu wolnego, dwukrotnie przed szansą stawał Hubert Wołąkiewicz, ale żadna z tych prób nie znalazła drogi do bramki. A to już minuta 92. Gutowski dośrodkowuje, Wolsztyński z piłką w polu karnym i to powinno się zakończyć bramką. Broni jednak Kaczorowski, sprawiając, że w Rzeszowie skończyło się bezbramkowym remisem. Dla kibiców Widzewa to z pewnością kolejne rozczarowanie. Teraz stadion Błękitnych Stargard, którzy na wiosnę są wyjątkowo ugodowi. Wszystkie trzy mecze zremisowali. W meczu ze Zniczem Pruszków strzelanie zaczęło się bardzo szybko, bo już w czwartej minucie po centrze z narożnika Hubert Sadowski otwiera wynik spotkania strzałem głową. Intensywny początek pod bramką Znicza, bo Błękitni jednobramkowym prowadzeniem się nie zadowalali. W 21 minucie piłkę otrzymał Cywiński, którego w polu karnym powalił Bochenek. Jedenastka dla Błękitnych, a tę pewnie wykonał Wojciech Fadecki. Udany początek gospodarzy, ale Znicz odpowiada w 33 minucie. Paweł Tarnowski z kilku metrów głową, Sasiak skapitulował i goście złapali kontakt, ale też na niezbyt długo. Już 4 minuty później po rzucie rożnym w zamieszaniu w polu karnym skutecznością wykazał się Jakub Ostrowski i do szatni piłkarze schodzili przy stanie 3-1 dla Błękitnych. W przerwie jedna zmiana w szeregach gości. Patryk Czarnowski pojawił się na boisku i szybko zaznaczył swoją obecność. W 49 minucie strzał pod poprzeczkę, który ponownie daje kontakt podopiecznym Piotra Mosura. Już 3-2 dla Błękitnych, czyli taki sam wynik, jakim zakończył się pierwszy w sezonie mecz tych drużyn. Tutaj strzelanie trwało dalej. W 64 minucie Paweł Łysiak obsłużył podaniem Patryka Paczuka, a temu pozostało już tylko dopełnić formalności. Strzał do pustej bramki na 4-2, ale na tym emocje się jeszcze nie skończyły. Na 5 minut przed końcem czasu podstawowego Sadowski faulował w polu karnym i Znicz jeszcze będzie miał szansę na powalczenie o choćby punkt. Dariusz Zjawiński z rzutu karnego na 3-4, ale na 7 golach licznik się zatrzymał. Dużo emocji w Stargardzie, ale punkty zostają w komplecie w dorobku Błękitnych.
A to mecz drużyn z dolnej połówki ligowej stawki. Przed tą kolejką Garbarnia Kraków była 12, Górnik Polkowice zajmował 10. miejsce, a obie te ekipy dzielił raptem jeden punkt. Tutaj od początku stroną przeważającą byli jednak gospodarze, którzy już w 18 minucie mogli otworzyć wynik starcia, gdyby nie słupek po tym strzale Masiudy. No ale kilkadziesiąt sekund później kolejna szansa. Z narożnika Kowalski do główki skacze Michał Felix, który w taki sposób zdobywa swojego 5. gola w sezonie. Garbarnia na prowadzeniu, ale gospodarze nie zmienili swojego nastawienia po strzeleniu gola. W 34 minucie po tym płaskim dośrodkowaniu odbił piłkę Kopaniecki. Jest jeszcze Kowalski, poczekał, dograł do Kuczaka, powinien to skończyć Felix, a gdy wydawało się, że goście się wybronią, litości dla Górnika nie miał Rafał Górecki. Wpakowana wreszcie piłka do siatki, Kopaniecki skapitulował w tym meczu po raz drugi, ale dla 20-letniego bramkarza ekipy z Polkowic to nie był jeszcze koniec złych informacji. To bowiem 45. minuta, gdy Kopaniecki powalił biegnącego z piłką Feliksa, no i ta sytuacja nie mogła się skończyć inaczej. Czerwona kartka. Na placu gry musiał się zameldować Marcin Furtak, który w dodatku zastąpił najlepszego strzelca gości, Michała Bednarskiego. Po zmianie stron ofensywa Garbarni trwała nadal. Tutaj jeszcze po strzale Szewczyka Furtakowi sprzyjało szczęście i skończyło się na słupku. A to już sama końcówka. W 87 minucie Tomasz Kołbon zgarnął piłkę w środku pola, ograł Kowalskiego Haberka, potem Opałacza, na koniec zabawił się jeszcze z Fryzowiczem, położył Furtaka i dopełnił dzieła zniszczenia strzałem do pustej bramki. Fantastyczna indywidualna akcja Kołbona, gol na 3-0, Górnik na łopatkach. Jeszcze w czasie doliczonym kropkę nad i postawił Mateusz Wyjadłowski, który zamienił na bramkę asystę Kowalskiego. Zaskakująco wysoki wynik w Krakowie. Garbarnia rozbiła Beniaminka z Polkowic 4-0. Interesująco z perspektywy tabeli zapowiadał się mecz w Elblągu. Czwarta Resovia grała z piątą Olimpią, nad którą przed tym meczem miała 5 punktów przewagi. Olimpia robiła dużo, by te różnice zniwelować. To 22 minuta, gdy Kiełtyka odnalazł swoim dośrodkowaniem Michała Millera, a ten otworzył wynik meczu. Gdyby Olimpia tutaj wygrała, zrobiłoby się w czołówce naprawdę ciasno, do czego goście z Rzeszowa nie chcieli dopuścić. Od początku drugiej połowy ataki Resovii. Bliski celu był Kaliniec po tym kąśliwym strzale. To była minuta 48, a teraz już 52, gdy zaatakowała Olimpia. Walka o piłkę w powietrzu, piłka trafiła do Michała Millera, niedużo zabrakło do skutecznej interwencji Wojciechowi Danielowi, czyli golkiperowi, który w Elblągu spędził sporą część swojej kariery. Drugi gol autorstwa Millera i wydawać by się mogło, że Olimpii będzie grało się łatwiej, no ale nie do końca, bo kilka minut po tym trafieniu z boiska z czerwoną kartką na koncie wyleciał Michał Balewski. Ponad pół godziny gry o jednego mniej przed Olimpią. To 80. minuta, gdy Resovia miała rzut wolny. Zobaczmy, krótkie rozegranie, Hebel z Kalińcem, ten pierwszy uderza i jest gol. Maksymilian Hebel sprawia, że jest już tylko 1-2 w Elblągu. Im bliżej końca meczu, tym bardziej desperacko atakowali zawodnicy Resovii. To czwarta minuta czasu doliczonego. Płatek w pole karne, główkuje Hebel, a Sebastian Madejski tą interwencją ratuje Olimpię przed utratą gola. Gospodarze pokonują Resovię i zbliżają się do niej w ligowej tabeli.
Z dużym respektem na mecz do Częstochowy jechali piłkarze GKS-u Katowice, a to dlatego, że Skra kilka dni wcześniej przywiozła 3 punkty z terenu lidera. Po wygranej nad Widzewem mecz z Gieksą zaczął się dla Skry od gola straconego w 8 minucie. Na szczęście dla gospodarzy arbiter tego gola jednak nie uznał. Bezbramkowa pierwsza część meczu, no a w 52 minucie zaatakowali miejscowi. Dośrodkowanie z prawej strony, mały kocioł w polu karnym, po którym Piotr Nocoń strzałem na wślizgu pokonuje Mrozka. 1-0 dla Skry i zapachniało w Częstochowie kolejną niespodzianką. W drugoligowych derbach województwa śląskiego GKS musiał odrabiać straty. Widzimy strzał głową Kurbiela, z którym bez większych problemów poradził sobie Kos. Czasu do końca coraz mniej, a podopieczni Rafała Góraka wcale nie zagrażali regularnie bramce gospodarzy. W 80. minucie znów centra z prawej strony, Michalski na głowę Woźniaka, jednak zabrakło precyzji i mecz w Częstochowie zakończył się zwycięstwem Skry. Częstochowianie po pokonaniu Widzewa pokonują również Gieksę i dzięki temu wydostają się ze strefy spadkowej. A na koniec derby Pomorza, mecz Bytovii z Gryfem, gdzie na dobrą sprawę dziać zaczęło się po przerwie. W 54. minucie mało brakło, a piłkę do własnej bramki wpakowałby Gęsior. Po upływie godziny gry kolejny atak Bytovii, stały fragment i ogromny kocioł pod bramką Gryfa. Próbowali Szela, Liberacki i Czubak, ale szczęście sprzyjało gościom. Odpowiedź? Minutę później Gabor prostopadle podaje, fatalne nieporozumienie Memicia z Gostomskim, ale jeszcze bardziej fatalne było to, co zrobił w tej sytuacji Kevin Przygoda. Być może w Bytowie zobaczyliśmy właśnie pudło sezonu, no ale trzeba się jeszcze skupić na końcówce tego meczu. W 78 minucie Bielawski górą do Giela, ten wykłada piłkę do Karola Czubaka, no i tutaj pomyłki już nie było. Bytovia obejmuje prowadzenie, a Czubak zdobywa swojego 12. gola w sezonie. Zdawało się, że na wagę 3 punktów, ale to jeszcze druga minuta czasu doliczonego. Wrzutka Gabora, do piłki najwyżej wyskoczył Bartosz Gęsior, a jego potężna główka pozbawiła gospodarzy 2 oczek. Remisowo kończy się ta kolejka na stadionie w Bytowie. Tak to wygląda, jeśli chodzi o wyniki 24. serii gier. Zwraca uwagę, że swojego meczu nie wygrała żadna drużyna z czołowej czwórki. Najwięcej goli padło w Stargardzie, a najwyżej wygrała Garbarnia. Widzew Łódź, mimo straty punktów, powiększa swoją przewagę nad grupą pościgową. Do czwórki zbliża się natomiast Olimpia, która teraz do Resovii i Górnika traci już raptem 2 punkty. Zmiany również w strefie spadkowej, z której wydostała się Skra Częstochowa. Mimo zwycięstwa pod kreską nadal Stal Stalowa Wola, choć już tylko z 2 punktami straty do Pogoni, Górnika i Znicza. Kolejne trafienia do swojego dorobku dopisali Paweł Wojciechowski i Karol Czubak. Dla pierwszego była to 13. bramka, dla tego drugiego 12. A to plan grania w ramach 25. kolejki. Najciekawiej z perspektywy walki o awans zapowiada się mecz w Rzeszowie pomiędzy Resovią a Górnikiem Łęczna. Liderujący Widzew o pierwsze zwycięstwo po przerwie w rozgrywkach powalczy z Legionovią. Gieksa zagra natomiast ze Stalą Rzeszów. Mecz podwyższonego ryzyka w Stalowej Woli. Stal zmierzy się z rozpędzoną Skrą.